Wiem, że to najtrudniejszy telefon w życiu, ale przeprowadzimy Cię krok po kroku. Pierwsze, o co zapytamy, to czy zgon nastąpił w domu, czy w szpitalu. Jeśli zgon nastąpił w szpitalu, wyjaśniamy rodzinie, że dokumenty niezbędne do rejestracji zgonu będą dostępne kolejnego dnia roboczego, o czym też informuje szpital. Ważne, zrób zdjęcia tych dokumentów. Wierz mi, to może zaoszczędzić Ci sporo problemów, a one mogą później Ci się przydać do ubezpieczenia. Następnie z kartą zgonu i swoim dowodem osobistym udaj się do Urzędu Stanu Cywilnego w miejscu, w którym nastąpił zgon. Jeśli masz dowód osobisty osoby zmarłej, weź go ze sobą. Gdy już uzyskasz akt zgonu z Urzędu Stanu Cywilnego, przyjdź do nas. Omówimy szczegóły dotyczące pogrzebu, jego datę oraz formę. Jeśli zgon nastąpił w domu, lekarz od razu wypisuje kartę zgonu i przekazuje ją rodzinie, a my przyjeżdżamy po osobę zmarłą. Wiem, że to czas ogromnego stresu, dlatego przy pierwszym telefonie dajemy tylko podstawowe, niezbędne informacje. Resztę ustalimy wspólnie. Jesteśmy tu dla Ciebie. Zapisz ten film na później, by w razie takiej sytuacji być przygotowanym.